Szanowni Państwo, dzisiaj spotkanie z opolskimi ambasadorkami Unii Europejskiej. Troszkę na roboczo, dlatego że jesteśmy tak naprawdę przed pełnym wejściem do uruchomienia środków europejskich na to, co będziemy robić w województwie opolskim. Moje drogie panie z całego województwa pełnią bardzo ważne funkcje i zawodowe, i społeczne, udzielają się i wspierają bardzo dużo środowisk wokół siebie i tak naprawdę bardzo nam zależy, żeby jak najwięcej osób pokazywało to, co jest wartościowe, nie tylko w samej pieniądzach zapisanych w programie, ale również jakie wartości, jakie cele możemy sobie osiągnąć w obszarze wsparcia mieszkańców województwa opolskiego. Drugi ważny powód to to, że 20 lat temu weszliśmy do Unii Europejskiej, rok 2024 będzie tym rokiem jubileuszowym i ważne jest też opowiedzieć ci, którzy pamiętają ten moment, jak bardzo ważne, emocjonalne dla nas było to wydarzenie, jak pięknie zachowali się mieszkańcy Opolszczyzny wtedy w referendum. Dlatego też trzeba o tym mówić, trzeba robić edukację o przynależności do wspólnot, tych najmniejszych, rodzinnych, tych w swoim miejscu zamieszkania, ale również tych europejskich, bo to jest naprawdę wielka wartość, ale my również musimy umieć opisać tą wartość. Nie tylko po tym słowie wartość zrobić kropkę. Trzeba wiedzieć, co dla każdego z nas jest tym dobrem wspólnym i tą wartością.
Przede wszystkim jest to odpowiedzialność wobec tych przesłań, które ambasadorki powinny przekazywać i nosić w przestrzeni województwa opolskiego, ale i nie tylko. Jestem przekonana, że kobiety, aktywne kobiety swoim doświadczeniem, swoją wiedzą chcą dzielić się z innymi kobietami, tak aby wspólnie wpływać na dobrostan kobiet, dobrostan środowisk, w których funkcjonują, ale również na to, aby województwo opolskie stanowiło takie miejsce do życia, w którym się chce żyć, przebywać, ale również aktywnie działać.
Rola ambasadorki Unii Europejskiej właśnie w województwie opolskim ma wymiar wieloaspektowy. Przede wszystkim promujemy wartości niezwykle ważne, szczególnie w dzisiejszych czasach, czyli budowanie dialogu, otwartość, budowanie też i pokazywanie tej dyplomacji i współpracy. Te wartości, które czasami gubimy po drodze w tempie naszego życia i pracy, a one są niezwykle ważne, bo dzisiaj na podstawie relacji i dialogu możemy zbudować przede wszystkim to, czego życzą sobie społeczności i odpowiadać właściwie na potrzeby naszych mieszkańców.
Bycie opolską ambasadorką Unii Europejskiej, szczególnie w obszarze edukacji, gdzie tak wiele się dzieje w naszym województwie, to jest naprawdę wielki zaszczyt i wielka przyjemność, ale myślę, że oprócz tego, że jesteśmy tymi ambasadorkami i się spotykamy w swoim gronie, to najwyższy czas, żeby siać tą dobrą nowinę i rozsiewać ją w całym naszym województwie i we wszystkich obszarach.
Oczywiście te informacje odnośnie korzyści, jakie szkoły, jakie edukacja ma z udziału, z przynależności Polski do Unii Europejskiej od 20 lat, będziemy w przyszłym roku pięknie podsumowywać na odpowiedniej gali. Ale bardzo się cieszę, że mam tyle wkoło siebie też aktywnych kobiet, które niekoniecznie muszą pracować w szkole, żeby pokazywać, jak ważna jest edukacja od juniora do seniora i kształcenie ustawiczne i kształcenie przez całe życie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jakie wyzwania, jakie działania planujemy w ramach Urzędu Marszałkowskiego na przyszły rok, w które możemy panie zaangażować, które możemy włączyć. Będziemy mówili o programach polityki zdrowotnej dla naszych mieszkańców, będziemy mówili o działaniach z zakresu profilaktyki i będziemy mówili o wszelkich inicjatywach, które mają na celu poprawę jakości i dostępności usług w naszym województwie.